Dzień dobry kochani, dzisiaj zapraszam Was na daily vloga. Właśnie jedziemy na małą przyjażdżkę, gdzie jeszcze nie wiem, ale dzisiaj mamy piękną pogodę, mamy niedzielę, mam dzisiaj wolne. Właśnie wsiadamy z samochodu i jedziemy. Zabieram Was z sobą. Jesteśmy właśnie w salonie BMW. Dostaliśmy zaproszenie dzisiaj na event. Dzisiaj jest taki mały event tutaj właśnie niedaleko nas w salonie. My kupiliśmy nasz samochód jakoś 2 lata temu, 2,5 roku temu, ale teraz jakby chcielibyśmy może zmienić na SUV-a, na jakiś większy samochód, więc ostatnio pisałam właśnie z panem doradcą, który nam doradzał kupować nasz samochód i właśnie mówił, że jest event i zapraszają nas po prostu na obejrzenie nowych samochodów, więc właśnie tu stoimy i się kręcimy. Mamy piękną pogodę, bardzo jest dzisiaj ładnie, więc super fajna niedziela. Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nowy filmik. W niedzielę ostatnio nagrywałam kilka urywek z mojego dnia, miałam w niedzielę wolne, ale nie wiem, czy w sumie wstawię to do tego filmu. Może tak, może nie, zobaczę. Dzisiaj mam taki luźny dzień, nic ciekawego, szczerze Wam powiem, że nie robię, ale pomyślałam, że się do Was odezwę, coś tam ponagrywam ze swojego dnia. Już wzięłam prysznic, wzięłam swój turban na głowę i mam ten szlafrok z Ikei, który ostatnio Wam pokazywałam. Jest bardzo fajny i to jest ten rozmiar L na XL, jak dobrze pamiętam. I powiem Wam szczerze, że on jest taki dość obszerny, ale ja lubię właśnie takie szlafroki, które są większe. Bardzo go lubię właśnie za tą wafelkową teksturę, jest spoko, naprawdę Wam go polecam. I tak od razu, żeby sobie zarzucić po prysznicu, jest naprawdę super. I ja właśnie wolę, kiedy one są takie luźniejsze, bo można się w nie tak otulić w te szlafroki, sobie chodzić później pół dnia w takim szlafroku. Ja go Wam powiem szczerze, że noszę na zmianę z mężem. Czasami mój mąż go nosi, czasami ja go noszę. Muszę właśnie pojechać do Ikei i sobie kupić. Albo właśnie wezmę ten sam rozmiar, albo wezmę ten mniejszy. Nie wiem jeszcze. Póki co na razie noszę ten większy i spoko. I dla mojego męża też się spodobał ten szlafrok, też go właśnie nieraz nosi po prysznicu.
Więc tak, co dzisiaj będzie? Dzisiaj, no tak jak mówię, nic ciekawego. Wzięłam prysznic, rano poćwiczyłam, trochę pojeździłam na rowerze. Teraz wzięłam prysznic, nałożyłam swój turban, umyłam głowę i chciałam nałożyć maseczkę, którą ostatnio kupiłam i słyszałam bardzo dużo na temat tej maseczki, że to jest naprawdę fajna firma i jest często polecana przez różne makijażystki, więc ja kupiłam sobie taki set i to jest ta firma Evelom. I właśnie przyszło do mnie kilka dni temu, jeszcze nie miałam szansy sobie spróbować tej właśnie maseczki. I ja kupiłam to w takim zestawie, ten zestaw był chyba poświąteczny, czy jakoś tak właśnie na święta on był ten zestaw w większej cenie, a teraz wpadł na Look Fantastic w promocji, tam chyba 20% był. I był to taki zestaw, gdzie mamy cleanser, czyli cleanser do twarzy, do zmywania makijażu i Rescue Mask, i to jest właśnie ta maseczka i najbardziej zależało mi na tej masce, bo słyszałam o niej dużo dobrych rzeczy i tą maseczkę po prostu nakładamy na 20-15 minut i zmywamy ją sobie później. W tym zestawie też było serum, to jest taki mini serum, który ma w sobie retinol i nie wiem, czytałam na jego temat, to tak nie ma zbyt dużo opinii. To jest napisane, żeby nałożyć sobie 2-3 kropelki i rozprowadzić na całą twarz i można go używać rano lub wieczorem, lub można też rano i też wieczorem. Do tego też dostałam taką maseczkę do włosów, jak robiłam zamówienie, to właśnie kupiłam ten cały zestaw i do tego dostałam tą mini maseczkę. Tą mini maseczkę i właśnie to jest odżywka do włosów z Christophe Robin Paris. Nigdy nie używałam tej firmy, nie wiem, zobaczę, przetestuję sobie. Dosyć spora pojemność, bo aż wiecie, 75 ml, więc dosyć spoko. Więc przetestuję sobie, zobaczę, jak ona mi się sprawdza. Jak używałyście, dajcie może znać. Więc co, ja nakładam sobie tą maskę. To jest cleanser. Tutaj jest ta maska. Nigdy właśnie nie używałam nic z tej firmy, ale słyszałam dużo superlatyw. Kurczę, ma taki zapach ziemisty, ziemi. Trochę czuję mięty w tym. Jest taka ona... Ma taki bardzo ziemisty kolor, jest rzadka, więc Wam bardziej jej nie pokażę. Może zaraz jak ją mi się uda tutaj... Kurczę, najgorsze to ja zawsze nie lubię tym się ciapkać, wiecie? Ale dobra, nakładam. Nakładam. I zobaczymy, co z tego będzie. Ma taką bardzo fajną konsystencję, wiecie?
Dosyć spoko, tylko strasznie jest taka wodnista tutaj. Ale pewnie to temu, że to musi być tak. No i tam jest napisane, żeby właśnie ją nakładać takimi okrężnymi ruchami, żeby ona sobie tutaj troszkę nam oczyszczała tą skórę. Właśnie zaraz wezmę sobie trochę ręcznik ten z włosów, z twarzy zdejmę, żeby można było ją tutaj też rozprowadzić, bo ostatnio coś mi powyskakiwało na czole. Więc zobaczymy, czy ona coś tutaj da. Kurczę, powinien być jakiś ten patyczek do tego. Patyczek czy właśnie pędzel. Może umyję swój pędzel i wezmę, wykorzystam go do nakładania tego, bo ono, powiem Wam szczerze, że szybko zasycha. Szybko zasycha na twarzy, ale konsystencja jest taka spoko, wiecie? Tak fajnie czuję, jakby pracowała już na twarzy. Więc zobaczymy. Widzicie, ma takie różne kawałki jakichś algów chyba w sobie. Maseczka zmyta. Powiem Wam szczerze, że dość fajnie się zmywała. I czuję, że buzia jest taka bardzo napięta. Napięta i tak dosyć... Jak dotykam ją dłońmi, to jest taka bardzo delikatna, fajnie oczyszczona, więc chyba super. Chyba będzie fajnie się mi sprawdzać ta maska. Poużywam ją jeszcze trochę. Widzicie, jak się fajnie czoło świeci. A miałam ostatnio takie małe pryszczyki na czole. Nie wiem, od czego mi się zrobiły. Zmieniłam też puder, więc może od pudru, nie mam pojęcia, albo może też od pielęgnacji, bo też kilka nowych kosmetyków zaczęłam używać, więc może to od tego. Ale jak widzicie, po tym fajnie się skóra świeci. Teraz użyję sobie to serum, więc nałożę takie dwie, trzy krople. Ono takie, widzicie, ma fajny, przezroczysty kolor, więc zobaczymy. Może jeszcze 1/3. Masuję sobie dłoń. Dość ładnie pachnie. Ta maska też fajnie pachniała. Takimi algami. I to też jest dosyć spoko, wiecie? Taki ma ładny, delikatny zapach te serum. No nie wiem, zobaczymy. Potestuję, potestuję. Dam Wam znać, jak mi się sprawdza ta maska i to serum z Evelon, więc zobaczymy, będę dawać Wam znać.
Pomyślałam, że odezwę się do Was przy makijażu. Zrobiłam już swoją kawkę. Tu mam kawę, może mały łyk przed. I zabieram się za makijaż. Widzę, kawa mi się tu nie rozpuściła. Bardzo dobra. Zacznę może od kremu. Nakładam sobie krem z Elemis i to jest Elemis Pro Collagen. Tak on wygląda. Bardzo fajny, bardzo ładnie pachnie. Więc ostatnio go sobie stosuję przed makijażem. Więc nakładam sobie taką tutaj resztkę z wieczka. Powiem Wam szczerze, że bardzo gładka jest teraz skóra po tym peelingu i po tym serum. Bardzo fajnie, zobaczymy, jak będzie mi się sprawdzać. Nakładam taką niedużą ilość, wiecie, bo mam też te serum, ale normalnie czuję, jaka gładka jest ta buzia. Taka nawilżona, wiecie. Przyciągam sobie tutaj na szyję. Dobra, krem nałożony. Bardzo fajny jest ten krem, bardzo Wam polecam, żebyście sobie wypróbowały. Ja już go jakoś stosuję ponad tydzień i fajnie mi się sprawdza póki co. Ale jak już mam serum na twarzy i wcześniej zrobiłam ten peeling, to wolę sobie troszkę może taką mniejszą ilość nałożyć, żeby mi się podkład nie ważył na twarzy. Ale naprawdę bardzo ładnie pachnie.
I fajnie mi się sprawdza, póki co jestem z niego zadowolona. Ostatnio kupiłam sobie ten puder. To jest puder z Clarinsa i to jest Everlasting Youth Fluid i on ma SPF 15+. Jest dosyć spoko. Ja mam go w kolorze 105.5 i to jest nazwa Flash. Powiem Wam szczerze, że póki co fajnie mi się sprawdza. Wzięłam też próbkę tego nowego IT. Nie wiem, nie mam go, nie kupiłam go tak naprawdę, bo chciałam wpierw wypróbować, a już byłam przed kupnem i pani do mnie powiedziała, a może niech pani sobie wpierw wypróbuje go, czy się pani sprawdzi, bo on jest taki bardziej świecący. To jest chyba ten IT CC+, po prostu taki bardziej rozświetlający. I wzięłam go sobie próbkę. Nie wiem, gdzie ona tutaj jest. Dosyć sporo taką próbkę pani mi dała. Mam go tutaj i on był w kolorze light medium. Ten jest też w kolorze light medium, bo chciałam wziąć właśnie ten na początku w kolorze light medium, ale później pani powiedziała, że jest nowy, ten rozświetlający i ja wtedy do niej mówię, dobra, no to może ja wezmę ten rozświetlający, a ona, ale może sobie wypróbuj właśnie wpierw. Więc wzięłam próbkę do wypróbowania i powiem Wam szczerze, że tak sobie mi się sprawdza. Mogę Wam niżej podlinkować właśnie, muszę zabrać się za podlinkowanie wszystkich rzeczy poniżej, wybaczcie mi to, ale zupełnie ciągle mi wylatuje to z głowy. Jak będę dodawać ten filmik, to postaram się wszystkie kosmetyki właśnie podlinkować niżej, a w wolnym czasie z poprzednich filmików podlinkuję te kosmetyki wcześniej, które też pokazywałam w ulubieńcach, bo zupełnie nie mam na to czasu, ale postaram się to zrobić, wybaczcie mi. Tak samo z komentarzami, tak widzicie, przerywnik skacze z tematu na temat, z komentarzami. W ogóle nie wiedziałam, że miałam komentarze wyłączone. Też nie wiem nigdy, co tam ustawiać, jak się dodaje filmik, bo są tam dwie opcje, że dzieci mogą oglądać i chyba, że nie przeznaczone dla dzieci. Ja chyba miałam tam cały czas ustawione, że przeznaczone dla dzieci i w ogóle komentarzy nikt mi nie mógł pisać, więc nawet o tym nie wiedziałam. Chyba w jednym filmiku miałam odblokowane to, bo chyba zaznaczałam, że filmik tylko dla dorosłych, czy coś w tym stylu. I tam właśnie można było pisać komentarze, więc ostatnio wszystko odhaczyłam, więc teraz w końcu możecie do mnie pisać, więc wybaczcie, jeśli chciałyście mi napisać jakiś komentarz, a niestety no nie mogłyście przez właśnie to, że tam zaznaczyłam to, ale teraz już powinno być ok. Zaraz mi ten turban, wiecie, spadnie. Dobra, wracając do tych pudrów, to powiem Wam szczerze, że ten rozświetlający ITCC w ogóle mi się nie sprawdził. Też starałam się go mieszać z tym pudrem z Clarins. W ogóle niedobrze to wyglądało po kilku godzinach, a ja w pracy muszę mieć makijaż naprawdę W nienaruszonym stanie przez cały dzień, więc no nie sprawdziło mi się to, więc jego nie kupię i dobrze, że pani powiedziała, żebym sobie wpierw go wypróbowała. Ale jak pomieszałam sobie ten Clarins z tym CC, to naprawdę bardzo fajnie mi się trzyma, bo on jest spoko, ale ja mam taki problem, że zawsze muszę mieszać podkłady, ponieważ one, no nie wiem, zawsze mają jakąś taką dziwną konsystencję dla mnie. Wolę może, żeby był jeden puder bardziej taki delikatny, drugi bardziej taki kryjący i ten z Clarinsa on jest też delikatny, ale po prostu potrzebuję jakiejś też innej bazy w tym makijażu i właśnie jak dodaję go sobie z CC, to wydaje mi się, że lepiej to po prostu wygląda. Ja co robię, to sobie nakładam tak kilka tutaj kropek. Teraz nakładam sobie właśnie ten CC, tak właśnie też niedużo jego, wiecie, tak minimalne takie kropki. Ja nie robię zawsze takich dużych kropek, tylko takie delikatne. Małe kropeczki mniej więcej na całości twarzy. I sobie to tak blenduję beauty blenderem. To jest taki mój sposób. Tylko nie chcę, kurczę, pobrudzić sobie ręcznika. Ale pewnie to będzie nieuniknione. No i ja go sobie tak wklepuję. Może Wam puszczę resztę makijażu w przyspieszeniu, ponieważ tak naprawdę, szczerze Wam powiem, nic się nie zmieniło, odkąd ostatnio dodałam filmik z makijażem. Jedynie co, to tylko mam nowy puder i nowy krem, a tak to nic się nie zmieniło. Teraz może w przyspieszeniu Wam puszczę resztę. Dopijam swoją kawę i lecę z tym, bo nie chcę się spóźnić, bo muszę właśnie zaraz wychodzić i oczywiście zabieram Was ze sobą.
Wsiadłam już z metra. Przejechałam się Wiktorią, później przesiadłam się na Centralkę, a teraz idę koło Elizabeth Line. Przeszłam właśnie koło bardzo ładnej kwiaciarni, gdzie już dużo jest kwiatków takich stricte na walentynki. Bardzo ładnie. Pędzę już do kliniki, bo mało czasu mi zostało. Chciałam jeszcze wziąć kawę, ale nie wiem, czy mi się uda, czy zdążę. Patrzcie, jak tu ładnie. Już jestem po, wyszłam z kliniki. Miałam taki zabieg na zmarszczki. Już teraz właśnie wyszłam. Mam niektóre takie właśnie te bruzdy widoczne. Więc czuję się dziwnie, ale trudno. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Bardzo fajne dziewczyny. Więc jeżeli szukacie miejsca w Londynie, gdzie możecie właśnie pójść i zrobić sobie jakiś zabieg przeciwzmarszczkowy, to bardzo Wam polecam. Sisu Clinic się nazywa. Właśnie zauważyłam, że miałam kamerę brudną. Idę teraz po kawę. Jak szłam w stronę Sisu, to były fajne kawiarnie. To teraz wracam tutaj do jednej kawiarni wziąć kawę i będę lecieć z powrotem do metra, bo mój mąż będzie wracał z pracy i spotkamy się właśnie przy samochodzie i razem wrócimy do domu. Bardzo Wam polecam tą kawiarnię, bardzo dobra kawa. Ja już idę w stronę metra, mam tu niedaleko od tej kawiarni. Ale to jest jakiś piękny blok, tutaj jest bardzo ładny w środku. Super też oświetlone. No ale idę.